Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przeczytam Wam Módlmy się do łez Matki Bożej. W widzeniu o siedmiu łzach Maryi miała siostra Amalia, współzałożycielka Instytutu Misjonarek Jezusa Ukrzyżowanego w Campinas, w Brazylii, 8 listopada 1929 roku. Objawił się jej Pan Jezus i podyktował różaniec lub koronkę do siedmiu łez Maryi. W tym objawieniu obecna również była Matka Boża, która powiedziała siostrze Amalii, że życzy sobie, by członkowie rodzin i klasztorów odmawiali ów różaniec każdego dnia o 7 wieczorem. W dniu 15 maja 1934 roku nabożeństwo do siedmiu łez Maryi zostało zatwierdzone przez Stolicę Apostolską. Matka Boża wręczyła siostrze różaniec i rzekła: to jest różaniec moich łez, które są powierzone przez mojego umiłowanego Syna dla jego instytutu, którego współzałożycielką była siostra Amalia, jako część jego dziedzictwa. Syn mój chce mnie uczcić w szczególny sposób i z radością udzieli wszelkich łask za przyczyną moich łez. Różaniec, koronka posłuży do nawrócenia wielu grzeszników, a zwłaszcza opętanych przez diabła. Do Instytutu Jezusa Chrystusa Ukrzyżowanego jest zarezerwowany wyjątkowy przywilej, że nawróci się wielu sekciarzy do kwitnącego drzewa, jakim jest Kościół. Przez ten różaniec diabeł zostanie pokonany, a moce piekła zostaną zniszczone. Przygotuj się do tej walki. Podczas trzeciego widzenia, które miało miejsce 8 kwietnia 1930 roku, Matka Boża przekazała siostrze Amalii medalik. Na jego awersie znajduje się inskrypcja: O najboleściwsza dziewico, twoje łzy skruszyły królestwo zła. Napis na rewersie głosi zaś: Przez Twoją boską łagodność, o Jezu, uratuj świat od błędu, który mu zagraża. Rewers zawiera także wizerunek Jezusa Ukrzyżowanego. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego filmiku.